Trochę popadało, a po południu już wysechło i Krzysiek, bo poprosiłem, żeby wziął kosiarkę, bo za prąd zapłaciłem, żeby skosić trawę tutaj. O i żeby to lepiej wyglądało, bo tak rosło. Ostatnio trochę deszczu popadało, to trawa urosła. No, klucze wziął, bo w chlewku kosiarka, ja nie mam do chlewka. O, mała kosiarka, a mówię w dwóch, a to jak to w dwóch można kosić? Ja nie wiem. A Meksykano oglądałem i mówił, że ja na żywo to pokażę świadectwo, gdzie ja ukończyłem szkołę podstawową. W zakładzie wychowawczym. I zachowanie dobre mam. Piszę właśnie. W Kamienicy Elbląskiej. A gada głupoty. Alfabeta. No, tokarz. No, w hurtowni, o, w zakładzie karnym, jak byłem, to wózki widłowe. To ja jeździć nie umiem. I chłodnie robiłem Białystok. I jeździłem wózkiem widłowym. Tak to właśnie on zazdrości, że po prostu, że gadają ludzie nie wiadomo jakie rzeczy.
Że paczki dostajemy. O, a co w tych paczkach? Że konserwy, zupki chińskie, jakieś nie wiadomo co? O, przyprawa do spaghetti można robić, bo jeszcze... Bo przyprawa jest. A mówi, że nic, tylko bagetę daje je. Wszystko. Był, ile razy był na świętach i mówił, pycha, wszystkie rzeczy ja robię. Ja nic nie umiem robić. On jest wspaniałym człowiekiem. Ty się nie oglądaj, bo...
Ła! Przyciąłem przewód.
No i... Bo patrzysz, trzeba patrzeć, co się robi, a nie oglądać nie wiadomo co.
Iskra poszła. Trzeba przewód robić iść. Łączyć.
Trzeba wyłączyć.
No wyłącz.
Weź, bo jeszcze prądem mnie potrącisz. Dobra, ja, no, na razie.